Planszówki w Spodku, dzień pierwszy. Zaczynamy. Siemano, siemano. Jesteśmy na planszówkach w Spodku. Właśnie weszliśmy, odebraliśmy akredytację i właśnie patrzymy, co tu się dzieje. Jakaś mega długa kolejka do Lucky Ducków. Tak, tam chyba wyprzedają gry albo mięso <laughs> w promocji.
Co, idziemy. Trochę się już was spotkaliśmy, troszeczkę piątek przybitych. Mam nadzieję, że coś się uda pograć zaraz, bo jest gorąco i trzeba grać.
Lecimy dalej. Widzimy się za chwilę. A tak wygląda stoisko Lucky Duck Games. Kolejka przez pół hali tylko po to, żeby kupić jakieś nowe gry. Szacun. A tu kolejna kolejka, tym razem do Rebela. Tylko przeproszę, tak przejadę sobie.
Proszę bardzo. Miło, miło w końcu na żywo zobaczyć.
Wziąłem brasa, wziąłem brasa.
I Look Room Games. <laughs> Dobra, mamy to. <laughs> Cześć. A ja też sobie robię fotkę, patrz, jaka ładna fota.
No.
Cześć, patrz, to ty, to ja.
To ja tak. No i dobra.
I, i jest, jest ekipa tu, cała ekipa z Wrocławia. Pozdrawiamy. Karolek z Łukaszem.
Pozdrawiamy.
Tak jest. Tutaj się chowa kolejna ekipa, która też za kamerami. Uwaga, pozdrawiamy.
Incognito przyjechaliśmy, nie chcemy być rozpoznawani.
Inko incognito.
No wiadomo, bo to...
I tak sobie właśnie chodzimy i zwiedzamy.
Proszę, jaki youtuber, jaka gwiazda.
Szefo wszystkich szefów. O, robimy sobie zdjęcie. Mamy gwiazdy z Irlandii, przyjechały centralnie dla nas tutaj. Uwaga, znany influencer. Uwaga, tak jest.
I ty też znani influencerzy są. Gracie w gry? Gracie w gry, tak?
Ja nie lubię.
Grypsujesz? Grypsujesz?
Dobry,
Tego pana pewnie znacie. Krzysiu, przywitaj się.
Cześć, witam serdecznie z pokładu statku kosmicznego.
<laughs> Ostatnio zapowiedziany tytuł od Smart Flamingo.
Załóżmy, że
Tak jest. I Łukasz.
tam jest fajny tytuł od Smart Flamingo.
I Łukasz, szefo, szefo.
Kraby.
<laughs> I, i krabiki. Kraby. Mój nowy tytuł, który właśnie jest Smart Flamingo. Spodek, jedna wielka gralnia. Pełno stolików pozajmowanych. I chyba nie będzie miejsca. O, o jest, jest, gwiazda internetu. <laughs>
Także świetna, świetna.
Machamy, machamy tutaj jeszcze, żeby nie było.
Tak, żywo, żywo.
<laughs> Żywo. Tak, emo emocje są, tak, emocje w grach. A my właśnie sobie gramy w grę. Mamy naszego Chasing Ghosta, pozdrawiamy. I z Chasing Ghostem jest również Barolek i Tomek. I gramy w Brass Birmingham. Właśnie próbujemy się z chłopakami zobaczyć, kto tu jest lepszy, czy widzowie, czy youtuberzy. Zobaczymy, kto lepiej umie grać w tą grę. No ty trenowałeś ostatnio, słyszałem. Trochę tak. <laughs> Więc zobaczymy, jak się to potoczy. O, jest z nami Dorota tutaj, nasz event manager, który ogarnia nam dzisiejsze całe spotkania i granie. Właśnie skończyliśmy imprezę w Spodku i wracamy odwieźć Dorotę.
Pierwszy, pierwszy dzień imprezy.
<laughs> No tak, no pierwszy dzień. Zagraliśmy w co? Wayfarersów, z, dzięki właśnie Dorocie, która nam grę przywiozła ze sobą i graliśmy z jakimś znanym youtuberem, podobno Tomenio, Tomek, Bombosz, Gambosz, <laughs> coś takiego.
Tomek, yy, jakiś tam bombosz? Dombosz?
Pozdrawiamy serdecznie. No i mieliśmy też okazję zagrać z naszymi fanami, to pozdrawiamy Chasing Ghosta z Tomkiem. Zagraliśmy w Brasa. Przepraszamy, że nie wygraliście, no ale jakoś tak czasami to bywa. I w sumie nic więcej nie zagraliśmy.
Tak, dzisiaj było organizacyjnie bardziej.
Tak jest. Dzisiaj troszkę biegaliśmy po różnych wydawnictwach, spotykaliśmy się właśnie z różnymi osobami. Was spotykaliśmy od groma, was było, więc bardzo się cieszymy. A wracamy jutro. <laughs> Będzie jeszcze więcej pewnie to będzie się działo.
Może coś zagramy.
Tak, jutro mamy już zaplanowaną dzięki Dorocie rozgrywkę w Revive. Od rana zaczynamy. Liczę, że nas ogra, chociaż W F R S-ów, W F R S-ów nas ograła, jakby nie patrzeć, czyli wędrowców premierę portalową. Zobaczymy, jak to się zadzieje jutro. Tymczasem spadamy i lecimy na jakiś afterek jeszcze.
Trzymajcie się, cześć.
Hej, hej. Drugi dzień właśnie zaczęliśmy od rozgrywki w Revive. Jest z nami Eliza, jest Dorota i jest oczywiście nikt inny jak jedyny w swoim rodzaju chowający się Barolek.
Siemanko.
Yo. Revive, jak widzicie, wyglądało tak. Piękna gierka. Gramy już kolejny raz. Dorota chce nas ograć, rzuciła nam wyzwanie. Podjęliśmy i liczymy, że nie przegramy. <laughs> Zobaczymy, jak się to potoczy. Machasz? Nie machasz. Tutaj zacięta walka w zamki Burgundii. <laughs> Gdzie? A z nami ulubiona ekipa, pani Barolka.
I Gandalfa. Żeby nie było.
To jest Team Barolek. Także przedstawcie się po kolei. Idziemy.
Rafał, Rafał, ja go, ja go przedstawię. To jest Marta?
Tak jest.
Zuza.
I Rafał.
Barolek dwa.
Tak jest. Pozdrawiamy wszystkich ze Spodka. Dobra, mamy zamki Burgundii w nowej wersji Deluxe Edition, full wypas, all in, out and exit. Znaczy, eleganckie żetoniki. Kurde, aż by się grało w takie, wiesz?
Nawet te są, zobacz, to, to też są plastiki.
No, czad. Te są te? No to ekstra. No miazga jest po prostu. Mamy planszetki,
No one się
nakładki, budyneczki eleganckie.
te, nie?
No kurde, wygląda to świetnie. Aż żałuję, że...
Jak domyślam się, idzie tak, nie?
Tak.
I sobie elegancko wkładasz budyneczki.
No. Aż żałuję, że nie kupiłem tej gry.
No naprawdę wygląda, wygląda świetnie.
<laughs> Tak, kosteczki też widzę jakieś kustomizowane, eleganckie.
No. Monetki.
Monety metalowe, no nie, to tamto.
No to czad. Wersja robi wrażenie. Special Edition Zamki Burgundii. A właśnie zaczęliśmy grać grabarza. Mamy oczywiście Dorotę, mamy Grojca <laughs> i mamy oczywiście Elizę. I grabarz właśnie będzie się zaraz poruszał pewnie. Przerzucamy pamiąteczki w inne miejsce. Lecimy. Cześć, cześć.
Jesteśmy już w drodze powrotnej do Koszalina. Minęły dwa, nawet prawie trzy dni i noce. <laughs> To też były intensywne. No ale w końcu impreza zakończyła się i sporo się działo.
Tak jest. Yy.
<laughs> Zmęczeni jak widać. Próbujemy wykrzesać z siebie jeszcze troszkę siły. Udało nam się zagrać z kilkoma osobami z was, widzów. Między innymi graliśmy w Wędrowców, najnowszą grę portalu, czyli Wayfarers of the South Tigris. Grę, którą wyda Portal Games. No i też zagraliśmy z Gambitem tam, więc pewnie tutaj w przebitkach pewnie zobaczycie ten, ten materiał.
Z Gambitem jak z Gambitem. Przede wszystkim zagraliśmy z Dorotą, która nam grę jakby przywiozła, bo to była jej kopia, wytłumaczyła, no i ograła nas przy okazji.
Tak, tak. <laughs> Potem był Revive, jeszcze dzisiaj zagraliśmy.
Tak, również z Dorotą oraz z Luizą.
Elizą.
Elizą, tak jest, przepraszam. I tutaj Team Barolek by się ucieszył, gdyby to było nagrywane, bo udało mi się wygrać.
Tak jest, elegancko pocisnął nas.
Chociaż nie było łatwo, bo mózg nie pracował zbyt dobrze.
Tak, zagraliśmy również wczoraj w Chasing, z Chasing Ghostem i z Tomkiem z Brasa. Zaprosili nas na, na rozgrywkę, bo czekali na cały rok, <laughs> żeby nas ograć i nie udało się.
Tak, i również Team Barolek.
<laughs>
Normalnie miałem weekend konia i wszystko, co, co grałem, to prawie wygrywałem.
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam. <laughs>
Ale są widzowie, widzieli to.
Tak.
Więc jak widzicie, graliśmy w raczej takie no, mało nowości, chociaż w sumie no nie, no dwie były nowości, ale nie jakieś tam takie premierowe z, ze Spodka.
No, ja jeszcze zagrałem w Bedeville Carnival. Dorota z Luizą i z Jarkiem z Gry Ojciec, z Grojca. Grojciec. Odmienia się to? Grojciec.
Jarek, odmienia się to?
<laughs> Jarek, Jarek, tak, Jarek się odmienia. Też udało się zagrać w Bedeville Carnival, czyli mój tytuł, którego jestem współautorem i też widziałem, bardzo fajnie był przyjęty na stronie, na stoisku wydawcy, gdzie opowiadał mi wydawca, że wielu z was podchodziło i chcieli zagrać w grę Gandalfa. I to było bardzo fajne, więc dzięki wszystkim, którzy skorzystali z okazji i sobie sprawdzili tytuł. Bardzo, bardzo fajnie mieć informację, że też oglądacie nasze filmy, też chętnie sprawdzacie, co tam ciekawego udało nam się wymolić.
Tak jest. Ja y, z moją ekipą y, wariatów z Poznania, których serdecznie pozdrawiam, zresztą y, są przedstawiani, nie? W pewnym momencie filmiku.
Tak.
Y, zagrałem sobie tutaj już też pod koniec. Imprezówki bardzo przyjemne. Pocisnęliśmy sobie kilka rund słowołaki. Było super śmiesznie. Poznałem grę Scout, bardzo fajną. Taką karcianeczkę, zbieranie setów, zagrywanie setów. Oczywiście sześć bierze. No i coś, co w ogóle mnie zaskoczyło, że jest, istnieje coś takiego, czyli podaj dalej bez, bez cenzury. Nie będę mówił, jakie były hasła, ale było kupa śmiechu. Ekipa jest rewelacyjna. Poznaliśmy się w Spodku. Fu, nie w Spodku, w Neberkonie, a tutaj w Spodku mogliśmy sobie już posiedzieć tak troszeczkę dłużej i no myślę, że no, nie, nie jedną noc przebalujemy, podejrzewam.
No było też after party, gdzie w sumie spędziliśmy z ekipą właśnie z, z Poznania.
Tak.
Wszystkich pozdrawiamy oczywiście, Team Barolek <laughs> i prototypy.
<laughs> Pozdrawiamy prototypa.
Oczywiście. <laughs> Tak jest. Ogółem impreza bardzo, bardzo udana. Też udało nam się spotkać z wieloma wydawcami, dogadać jakieś tematy do, do recenzji czy do jakichś innych tam dziwnych rzeczy, które gdzieś tam mamy w planach. Wielkie dzięki za to, że przychodziliście do nas, witaliście się z nami, chociaż wiem, że niektórzy was się krępowali, tak nie wiedzieli, czy nam przeszkadzać w jedzeniu, czy nie, ale finalnie udało się. Więc fajnie, bo to zawsze miło spotkać was i posłuchać waszych opinii na temat tego, co robimy i jak to, jak to dalej będzie wyglądało z naszej strony.
Tak jest. Tak jak widzicie, no, nie grania nie było dużo. My się bardziej, szczególnie ja się bardziej nastawiam w tych konwentach na właśnie interakcję z, z wami, z ludźmi, z widzami, z wydawcami, z innymi y, youtuberami, powiedzmy tak, którzy gdzieś tam, gdzieś tam znamy i to jest mega miłe i daje takie nam skrzydła do, do roboty, żebyśmy, no bo jest w tym sens, co, co robimy, nie? Jednak dużo to czasu kosztuje i widać, że warto.
Tak. Coś jeszcze na zakończenie?
Przywieźliśmy niedużo ze Spodka. Wziąłem, ja sobie wziąłem, w sumie wzięliśmy y, maszynę Turinga do sprawdzenia, logiczną grę taką układankową o szyfrach, o rozszyfrowaniu do Lucky Ducków.
Od, od Lucky Duck.
Yy, w sumie, w sumie tyle, jeśli chodzi o tytuły takie, co kupiliśmy dla siebie, nie?
Szaleństwo. <laughs>
No, także jak widzicie, nie jest, jest grubo, ale no jak mówię, jakoś tak bardziej nastawieni byliśmy na interakcję niż na, na sprawdzanie rzeczy.
Tak. Tak jest. Bardzo dużym zaskoczeniem było dla mnie obleganie Lucky Duck Games, gdzie w ogóle kolejki były od tylko wejścia przez całe dnie. Z tego co wiemy, maszyna Turinga się sprzedała na pniu w pierwszego dnia i chłopaki jechali do Warszawy z powrotem, żeby jeszcze przywieźć więcej egzemplarzy i rano były w niedzielę i już potem się też rozeszły, więc niezła premiera, to trzeba przyznać, że to, to im się udało.
Tak, ale ceny też mieli naprawdę fajne.
No to tam jak teraz byliśmy na, na wychodny, to tam wymiecione półki do, do szczętu ze wszystkich praktycznie gier. Więc bardzo fajnie.
I tyle. Jakby nie przedłużając, my mamy jeszcze przed sobą jakieś sześć godzin jeszcze, bo już jedziemy od pół godziny do domu, więc czeka nas długa przeprawa, rano do pracy i będzie odsypianie.
sześć godzin. Yy, ogólnie jeżeli ktoś z Was nie był w Spodku, a miałby okazję, naprawdę polecamy. Jest to chyba w tym, w tym w naszym kraju największa impreza tego typu yy, z tych wszystkich naszych planszówkowych. Naprawdę było od groma ludzi. Nie wiem, ile było w tym roku, ale plotki chodzą, że sprzedano dziewięć tysięcy biletów, czyli prawie dwa razy tyle, co w poprzednim, więc no rewelacja. I też był teren powiększony, nie? Bo tam było dodatkowy jakby cały budynek udostępniony.
Tak. No, zgadza się. Także u nas no, impreza, którą będziemy pewnie co roku chcieli odwiedzić, zwłaszcza że w porównaniu do poprzedniego roku to
Tak, czuć, czuć było progres i jakby odzew od Was dużo większy, taki, taki bardzo miły, sympatyczny.
czuć, czuć jakby różnicę, no.
No i też sam event jest taki z pompą robiony, nie?
Tak jest. Tyle, jeśli chodzi o planszówki w Spodku. My tymczasem żegnamy się. Jakieś pytania na koniec?
Czy ktoś by mógł za mnie <laughs> tutaj dojechać do Koszalina?
<laughs> Trzymajcie się i do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć!
Hej.